Hejka, gramy dzisiaj w Binding of Isaac Afterbirth, ponieważ y, chcę grać w tą grę, to jest moja ulubiona gierka. Y, mam ponad setki godzin jakiś tam w tej grze komputerowej i postanowiłem sobie, że skoro już i tak w nią gram i spędzam tyle czasu grając to, to czemu by nie nagrywać i nie pójść za, oj, i nie pójść za y, śladem jednego z moich ulubionych ostatnio youtuberów, czyli leniwego Matmana. Call out do leniwego Matmana i no i po prostu postanowiłem, że sobie będę pierdolić głupoty. Już idę all in z tym. Ej, te, te itemy też są. Chociaż nie, Toxic Shock. Toxic Shock jest w porządku. To jest jedyny w porządku przedmiot z tego wszystkiego. Ja nie mogę. Masakra. Kocham mieć ogromne nieszczęście w grze komputerowej. Super się bawię. E, ej, no. Weźmiesz to? Mam czternaście monet. Jezu. Okej, skill issue, I guess. Um, no i będę sobie po prostu gadać durnoty, japować, jako że y, moja dziewczyna wyjechała sobie na praktyki i nie mam do kogo gadać teraz w tym momencie. Mm, zatem będę sobie gadać po prostu dziennie do mikrofonu, nie patrząc na nikogo, ale y, mam nadzieję, że będzie ktoś tam po drugiej stronie i będzie tego słuchał. Damn. Y, tak, pick me, choose me. <laughs> Nie. O, zebrałem pieniądze, ale jestem book gamer. Ja nie mogę. Ajajaj, karamba. Dawajcie mi pieniądze. Dzięki. Dzięki. Caffeine pill. Nie. Niezbyt się opłaca. W ogóle, yy, tak yy, rozpoczynając zupełnie nowy temat. Zakupiliśmy ostatnio Legimi. Tą, yy, tą, tą, tą yy, aplikację do e-booków. Subskrybujemy teraz. Do e-booków i audiobooków w sumie, bo nie, nie wiem, na czym oni. O, pięć dolarów! Nie wiem, na czym oni. Nie, tam było chyba dziesięć dolarów! Man! Słyszałem tylko dźwięk, jak upadało. Nie. Nienawidzę Toxic Shock. Ej, ten, ej, ten Toxic Shock w sumie może być problemem. U, czy ja zrobię ten? Czy ja mam skill? O, skill solution. Wszystko wypadło poza ten. O! God Gamer, let's go. E, no. No i mówiąc, wracając, Legimi. Zakupiliśmy, myślimy sobie. Hmm, silly. pięć dolarów! Silly głupiutka rzecz. Jakby. Okej, ale no spróbujemy. Spróbujemy, zainwestujmy w swój wolny czas. Gej! Okej, okay. Zainwestujemy w swój wolny czas. Mm, no bo, kurczę. Yy, chcielibyśmy... Chodźcie tu, dzieci moje. Nie! Chcielibyśmy... E, więcej czytać, a... O, dziesięć dolarów. A słyszałem, że y, audiobooki w sumie są dobrym, no oczywiście nie są jakby idealne, jeżeli mógłbyś czytać, ale są dobrym zastępstwem dla em, właśnie czytania. I teraz to testujemy i muszę wam powiedzieć, świetnie mi się używa tej aplikacji, to nie jest sponsor, I wish, e, ale świetnie mi się wa- używa tej aplikacji, bo dosłownie wychodzę sobie z moim psiakiem ukochanym, Karmelkiem, na spacer y, trzy cztery razy dziennie, na co razem nam daje około dwóch godzin aktywności fizycznej, podczas której normalnie nie robiłbym nic. Po prostu byłbym na spacerze and that would be it. Czy ja mogę dotrzeć i do tej skrzynki, i ten... Chyba tak, chyba tak, chyba mogę. Let's go! E, co ogólnie? U, slay. E, no, te dwie godziny aktywności fizycznej, fajnie, super. Podoba mi się. Okej. Słucham sobie książki zwanej Co nauka mówi e, o rasie, chorobie... Nie, przepraszam. Trudno powiedzieć, co nauka mówi o rasie, chorobie, inteligencji i płci. I fajna sprawa. Na razie jestem przy rozdziale o e, chorobie... Uu, o chorobie oraz y, inteligencji. Znaczy, o chorobie już przesłuchałem, y, a o inteligencji słucham w tym momencie. Nie, nie bierzemy pigułek jako ta postać. Y, I muszę wam powiedzieć, świetnie się tego słucha, no bo oczywiście nie czytam tego, znaczy no oczywiście, mówię oczywiście, jakby to było w stu procentach oczywiste, ale słucham tego, a nie czytam, no bo jak... Aj! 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 Bo jak y, tutaj chodząc z psem efektywnie czytać, ciężko by było. U, statistics, I like statistics. Y, no niezbyt się da po prostu efektywnie, efektywnie czy efektownie? Efektywnie, bo widać efekty. No, y, ciężko się efektywnie czyta, y, jeżeli musisz chodzić z psem, no i skupiać się na psie, no i y, rozmawiać z psem, trenować psa i w ogóle wszystko robić z psem, no to ciężko by się czytało, prawda? Myślę, że myślę, że możemy się o tym zgodzić, że czytanie mogłoby być ciężkie w takiej sytuacji, ale kiedy sobie słucham audiobooku, no to mogę sobie słuchać audiobooku i przesłuchałem już, e, gdzie to się sprawdza? Nie! Sprawdziłem na moim telefonie teraz rzeczy i misnąłem dwadzieścia dolarów. Przesłuchałem już dzisiaj trzy godziny, tylko dzisiaj, trzy godziny, e, trzy godziny materiału. O, który, mm, blind. O, nice. E, przesłuchałem już dzisiaj ponad trzy godziny materiału. Co jest insane. Jakby nie, do tej pory nie było dnia, gdzie, no muszę się przyznać niestety, że nie było dnia, kiedy spędziłbym właśnie trzy godziny na czytaniu. Powinienem, ale czas ciężko jest znaleźć, szczególnie z pracą. No i nie było... O, Steam Sale. I nie było takiego dnia, kiedy właśnie This. Y, nie było takiego dnia, kiedy mogłem spędzić trzy godziny. O kurcze pieczone. Gdzie mogłem spędzić trzy godziny mm, po prostu czytając. Which is a shame, ale co, co, ale co ja poradzę? Y, że nie mogę znaleźć czasu między pracą i w ogóle wszystkim tym dorosłym życiem. Ciężko się żyje dorosło. No, Legimi, fajna, fajna rzecz, fajna sprawa. Yy, pięć minut gadania o tym i konkluzja. Fajna sprawa. Podoba mi się, polecam. pięć dyszek miesięcznie, yy, cztery urządzenia możesz yy, podłączyć. I yy, więc jak złożysz się na, z czterema ziomkami, to wychodzi ci, nie wiem, około dziesięć złotych miesięcznie za nieograniczony dostęp do książek. Which is very nice. Kocham nieograniczony dostęp do książek, dlatego biblioteki są super. No, tylko że w bibliotekach masz y, bezpłatny dostęp do darmowych książek, a na Legimi musisz płacić i ma dziesięć dolarów. <laughs> A na Legimi musisz płacić, no ale masz quality, quality, quality rzeczy tam masz, szczerze mówiąc. Czy to był reroll machine? Nie, okej. Okay. No i masz quality rzeczy w Legimi, więc polecam bardzo serdecznie, bardzo gorąco. Okej, let's go fight Colostomia again. Gówno w pudełku. To jak ta, yy, to jest takie tego typu pudełko, znaczy wór, gdzie ta dziewczyna z... Oj! Gdzie ta dziewczyna z Gdzie jest Nemo wrzuciła Nemo, do takiego wora też wrzucili, nie? Czy mi się wydaje? No tylko, że jedyna różnica, że Nemo nie był w gównie, ani gównem, tylko rybą, co może być dość sporą różnicą. Ej, zasłania mi, to nie jest Tinted Rock, nie? Sprawdzę, bo wygląda dziwnie. To nie był Tinted Rock, okej, fajnie, fajnie. Ja ogólnie, jak byłem mały, to bardzo bałem się tej dziewczynki, właśnie z Gdzie jest Nemo? Nie wiem, straszna mi się wydawała. Miała ten cały aparat na zęby i to, to było straszne, szczerze mówiąc. Straszna sprawa, że masz, że istnieją ludzie, co mają aparat na zęby. Sam powinienem mieć w sumie aparat na zęby, nie będę kłamać. Sam powinienem mieć aparat na zęby, bo mam krzywy zgryz i jak e, na przykład muszę ugryźć kawałek pizzy, to przez to, że mam krzywe zęby w ten, w ten sposób, że po prostu nie stykają mi się jedynki z jedynkami. I to jest problem z takim krzywym zgryzem i potrzebowałbym mieć aparat na zęby, ale oczywiście, że pięć dolarów, ale e, aparat na zęby jest cholipka trochę drogi. Nie będę kłamać. Ostatnim razem jak usłyszałem, a usłyszałem y, cenę ostatnio ile lat? Nie wiem, trzy cztery lata temu? To to było trzy koła?
To to nie są you. To nie są takie małe pieniądze, szczerze mówiąc. To nie są takie małe pieniądze, to jest, ca to jest cała moja wypłata. Um, I no musiałbym oszczędzić, nie wiem, chyba z rok, tak logicznie, żeby się nie nadwyrężyć, a móc oszczędzić. To był Tinted Rock? Nie. Y, I nie wiem, czy ja to mogę priorytetyzować na ten moment. Znaczy powinienem w sumie, bo powinniśmy priorytetyzować nasze zdrowie, dzieciaki, pamiętajcie o tym, ale e, I'm just built different. I'm just built different. Ja powinienem też... <gasps> Powinienem... Aj! Nienawidzę robaków. Nienawidzę robaków. Powinienem też w sumie... Dużo rzeczy powinienem załatwić, ale jestem po prostu za leniwy. Zbyt leniwy, żeby robić rzeczy. Yy, myślę, że wiele osób... Cholipka. Myślę, że wiele osób zreluje. Co my tu mamy? O! Lepszy przedmiot na spację. Don't mind if I do. I w sumie ten y, Bookworm Progress. Let's go. Nie możemy wysadzić Keepera, bo przecież był greed. Ja nie mogę. Coś się... Zacznę mówić brzydkie słowa. Zacznę mówić brzydkie słowa zaraz. I nie będzie to miłe dla, ani dla słuchaczy was, ani dla mnie. Bo ja nie chcę mówić brzydkich słów, bo brzydkie słowa są bardzo niemiłe do słuchania i do mówienia. Jest to bardzo nie po chrześcijańsku, aby mówić brzydkie słowa. I nic nie dostałem przez to. To było przez to. To było przez to, że nie wysadziłem żadnego keepera, mówię wam. A ja zapomniałem w ogóle użyć tego. A, Book of Belial. Czy mamy coś tutaj zrobienie? Teoretycznie Secret Room, ale ten Secret Room jest taki absurdalny. On może być w pięćdziesięciu różnych miejscach. Nie, pierdzielę, nie mam bomb. Swoją drogą, miałem dzisiaj ogromny jumpscare. Yy, ajajaj. Yy, wyprowadzając Karmelka na spacer, bo... Yy, what the fuck, co to za muchy? Co to za muchy? Niebieskie muchy? Czemu to są niebieskie muchy jak u hash, hash floor? Ajajaj! The fuck is this? Co za dziwne A I? Czemu ona tak lata? What the hell, ale jumpscare. E, no, mówiąc o jumpscarze. Miałem właśnie dzisiaj jumpscare, e, wyprowadzając, wyprowadzając Karmelka na spacer. Okej. Ponieważ mm, zobaczyliśmy Rottweilera. Taki, taki duży, duży, duży psiak. Taki y, zwykle czarny z takimi brunatnymi ła, łatkami. I one są ogólnie takimi miśkami, one są takie słodkie i ja patrzyłem na nie i byłem jak wow, ale ty jesteś... No to w sumie może mi życie uratować, to jest fun. E, I tyle. Sprawdźmy to, co to jest. Okej. Mm, I wysadźmy keeperów. Fajnie.
E, no i właśnie to są takie miśki, takie fajne i ja sobie stałem i się nim zachwycałem, bo sobie mówię, miejciu, ale ładny jest ten Rottweiler, ale supi jest. I on wtedy tak podskoczył na przednie łapy, jakby chciał zacząć biec. I yy, ja się, ja obsrałem gacie, nie będę kłamać, obsrałem porty swoje i myślałem, że zacznie biec na mnie, że ja, nie wiem, mamę mu uraziłem czy coś. Yy, I myślę sobie, kurka, rurka, no po mnie, już chciałem spieprzać, ale potem on stanął w miejscu, jakby spojrzał się na mnie, jakby mnie tylko sprankował i poczułem się strasznie głupio, że dałem się sprankować psu. I to tak doszczętnie, także po prostu, no, on podskoczył i ja dosłownie nie wiedziałem, co się dzieje. Już myślałem, to mój koniec, ginę, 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 ginę. Ale jednak tylko, nie wiem, coś mu odpieprzyło i może, nie wiem, kreta wyczuł w ziemi i do kreta chciał dotrzeć. Nie, uuu, za pierwszym razem? Boże, to znowu on. Mamy już maks pieniążków. Nie mam na co je wydać. Yy, następny deal, nieważne jaki się pojawi, wchodzę tam. Wchodzę tam, nieważne jaki deal i wydaję pieniądze, bo po prostu będę je marnować. Okej, mój pies właśnie, Karmelek, gryzie gazetkę z Netto i będzie robił bajzel. Myślałem, czy ci nie pozwolić, Karmelek, na to, ale będziesz robił bajzel, bo będziesz miał gigantycznie dużo, gigantycznie, gigantycznie, ba, będziesz miał bardzo dużo małych kawałków papieru rozwalonych na ziemi. Ja nie wiem, ty masz swoje drewno, ty masz swoje gryzaki, ty masz swoje wszystko. Nie. Znajdzie ten, wow, przepraszam najmocniej, czarny ekran. Yy, nie, znajdzie losową gazetkę z sklepu spożywczego Netto i postanowi, mm, yes, to sobie ugryzę, to, je, to tego jestem fanem gryzienia, kocham gryźć gazetki Netto. Nie obchodzą mnie, yy, człowieku, zabawki, które mi kupujesz. Mm-mm. Co my tu mamy? <sighs> No nie, no to jest useless. Podniosę to po to tylko, żeby się zamknął. Nie zamknie się. Okej, to chociaż aniołka będę bić. Okej, bo Void najgorszy Quality cztery przedmiot, jaki istnieje, szczerze mówiąc. Nie ma gorszego. Dobra, sklej! Sklej! Nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi mnie. Nie obchodzi mnie Void. Nie obchodzi mnie Void. Nie obchodzi mnie to. Szczerze mówiąc, nie obchodzi mnie to, że tańczysz. Mało mnie to obchodzi. Czy mam taki mały tear rate nagle? Ajajaj.
Okej, wrócił. Wrócił tear rate. A, a! Ty nie um... Boże, myślałem, że on umarł. Sklej, nie obchodzisz mnie. Ja nie mogę. Nie wiem, czy możemy, czy możemy dostać dobre przedmioty w tej grze komputerowej? Aczkolwiek nie idzie nam tak źle w sumie. Nie idzie, nie idzie nam, yy, mówiąc nam, mam na myśli mi, bo chcąc, nie chcąc, to ja prowadzę rozgrywkę gry komputerowej, ale no, nie idzie nam tak źle. Boże, na nich to poczekam, aż oni sobie umrą, bo nienawidzę ich. Nienawidzę ich. Mogą sobie pójść i nie wracać. Larry Junior. Lubię Larry Junior jako keeper, bo daje bardzo dużo pieniążków. No już luck up. Jesteśmy już przy dw- dwa szczęście. Świetna sprawa. Okej, ale już nie potrzebujemy więcej pieniędzy. Mamy dziewięćdziesiąt dziewięć pie- pieniędzy. I no nie, nie, nie potrzebuję więcej. A umrzecie sobie? Sami czy mam wam... Wow! Wow, wow! The Wiz jumpscare. Okej. Okej, fajna sprawa. Super. U, homing, nice. Mm, ogólnie ten run, jaki teraz mamy... Okej, might as well. Co to jest? Empress. Useless. Ten run, jaki teraz mamy, nie jest jakiś niesamowity, ale no nie jest też zły. Jest w porządku. Jest do wygrania, chyba że teraz nagle będę miał skill issue i umrę. Okej. Okay. I hope not. Co my tu mamy? Dwie sakwy. I złota bomba. Okej. Fajnie, super, dzięki. Daj mi szansę. A po co mi w sumie dolary w tym momencie? Co my tu mamy? Okej, to jest w porządku. To jest dobra rzecz. Lubię tą rzecz. Sinus Infection może nieironicznie wykierować run. Jeżeli masz jakiegoś długiego bossa czy coś takiego, to Sinus Infection jak już utknie na dziadzie, no to nie zejdzie, jak sama nazwa wskazuje. Ta nazwa wskazuje tylko na chorobę dróg oddechowych, Rafale. Eee, nie wskazuje na to, że nie zejdzie. Co to jest? A, to może się jeszcze przydać. To jest conjoined. To jest zawsze fajne. A, co to za karta? Okej, zesraj się. Idziemy dalej. Dobra, przynajmniej mogliśmy wydać troszkę pieniążków. Super sprawa. Su Ajajaj, karamba. Super sprawa, że wydaliśmy pieniądze. Kocham wydawać pieniądze. Właśnie, a propos wydawania pieniędzy. Muszę sobie... Mm, muszę sobie zakupić jakieś buty. I za... What the hell? Skąd on mi się wziął? I zastanawiam się nad yy, jakimiś Vansami czy Martensami, takimi, wiecie, cool, cool kid, cool kid, e, cool kid y, butki, nie?
Cool Kid butki. I zastanawiam się właśnie nad y, nimi. Ale y, cykam się. Okej, I guess. Ale cykam się, bo no nigdy, nigdy takich butów po prostu nie kupowałem. I nie wiem, czy będą na mnie pasować, nie, będą, nie wiem, czy będą do mnie pasować. No jakby ciężko jest kupować buty, o których y, jakby no nigdy, nigdy w takowych nie chodziłeś. Ja do tej pory chodziłem w y, jakichś pumach, jakichś sneakersach i tak dalej, a tutaj nagle takie, wiecie, ciężkie decyzje. Wcho- Dobra, nie lubię cię. Takie ciężkie decyzje wchodzą w życie i weź tu, człowieku, ogarnij się. Weź tu się, człowieku, ogarnij i weź tu podejmij taką ciężką decyzję. No, Karmelek się domaga atencji. Wow, ale dodge. Nie wiem, te pokoje są dziwne, bo tutaj. Uuu. Ej, ale tutaj. Czy ja nie umrę? Okej, prawie umarłem, ale wziąłbym jeszcze to, Book of Virtues, bo to jest. Ej, ale to w sumie jest... To w sumie jest useless dla mnie ten Satanic Bible. Fakt, że jakby no da mi teraz lepszy przedmiot po pokonaniu bossa, ale to w sumie that's it. Więc powinienem zostać przy tym. O, dzięki. Okej, Slay. Ja mam teraz Book of Virtues z yy, tym, tym gównem. No. Wiecie, dajesz mi pieniążka? Dzięki. Super. We, I am healed. I have been healed. I lecimy teraz do bossa. Postaramy się coś ugrać. Let's hope for a deal. O, bloat. Okej, fajnie. Karamba. Okej. Prawie dostałem obrażenia, ale nie do końca. Oho, tutaj mamy. Lećmy w Conjoined. No, idźmy w Conjoined. A Multidimensional Baby zawsze jest jakby fajny, bo robi rzeczy tak z ukrycia. Wy moglibyście nie wiedzieć, jak bardzo pomaga wam właśnie Multidimensional Baby. No bo w sumie jest trochę dziwny do grania around, nie? Że grać, grać dookoła. O, dziesięć dolarów. Grać dookoła Multidimensional Baby jest trochę dziwnie, trochę ciężko. Nie będę kłamać, ale opłaca się. Nie, nie będę tutaj spędzał czasu. Pierdziele. To byłoby takie tedious. Marnowanie czasu. A, jesteśmy w sumie w drodze na. Wow, what the hell? Jesteśmy w sumie tempem na Hush, ale czy ja chcę iść Hush? Absolutely not. Absolutely not. E, jestem bardzo crusty w tą grę komputerową, bo pomimo tego, że jest jedną z moich ulubionych, to nie grałem w nią. Umrzyj, musiałem się podrapać. Nie grałem w nią od dość długiego czasu.
Bo nie miałem czasu i sądziłem, że to, y, to teraz y, co robię, czyli nagrywanie, gadanie do ekranu, będzie mnie trochę motywowało do grania, chociażby raz dziennie, nie? No bo kurczę, lubię grę komputerową, a nie gram w grę komputerową, co to ma być? Mm. No, jestem trochę crusty i jestem prawie pewien, że gdybym poszedł y, pobić się z Hushem, to bym po prostu zdechł. Instantly. Jakby nie przeszedłbym nawet y, Blue Baby fazy, szczerze mówiąc. I już bym umarł. Ale dalej jestem the GOAT, jeśli chodzi o mapping. No, proszę was, prosto do bossa. No poza tym jakby mishapem na y, pierwszym pokoju. Czemu jestem taki szybki? Czemu jestem taki szybki? Czemu jestem taki szybki? Co to się dzieje? Czemu byłem taki szybki? What the hell? Okej, dobra, ale teraz It Lives umiera, bo mamy insane build. Okej, let's go. Scapular, okej, mamy Seraphim, I guess, mamy Flight. A może... Nie, nie, idziemy, idziemy grać safe, idziemy grać safe. Nawet nie wiem co, nawet nie wiem co ten, co yy, Tainted Keeper odblokowuje, jak pokona Husha. Szczerze mówiąc, szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Przyznam się, cholipka. Przyznam się bez bicia, że nie wiem, co odblokowuje Tainted Keeper po pokonaniu Husha. Yy, więc powiem po prostu, że nie jest worth it. Boże, no widzicie, widzicie, widzicie? Już bym trzy razy na Hushu umarł, bo nie miałbym yy, pieniędzy na ziemi po prostu. Bo z czego ja bym wygenerował pieniądze na ziemi po zabiciu Husha? Znaczy no, podczas bicia Husha w sumie, no bo po zabiciu Husha, no to oczywiste, że z Husha bym wygenerował pieniądze, ale podczas bicia Husha, nie wiem, może, może jedna czy dwie muchy by mi pieniążki dropnęły. I tyle. A poza... Karamba! A poza tym to musiałbym mieć niesamowity ten skill solution, bez, bez skill issues. A nie wierzę, że takie coś by mi się udało. Co my tu mamy? Bomba i więcej pieniędzy. Nie potrzebuję więcej pieniędzy, ale very nice of you. Dziękuję. Boże, dają mi piguły cały czas, a ja im mówię, że ja piguł nie mogę brać, bo ja mam uczulenie. Boże, dzięki Bogu, że mamy te pieniądze na ziemi, bo już było tyle close calli, gdzie po prostu, no, umarłbym. Umarłbym i byłoby, i byłoby tyle po prostu. Ja nie mogę. Czemu ta gra jest taka trudna? Znaczy ja rozumiem, że Binding of Isaac to ma być trudna gra, ale dlaczego ona jest tak trudna? Dobra, może teraz się wybafujemy. Może teraz, okej, byleby nie Curse of the Blind. To jest gówno, to jest gówno, to jest sraka, literalnie. Okej, mamy Conjoined, co zawsze jest supi.
Mm. Czyli pierwszy pokój nie dał nam... <gasps> Zassał mnie dziad. Dziad i grubas swoją drogą. Czyli pierwszy pokój nie dał nam nic ciekawego. Wow. Wow. Pierwszy pokój nie dał nam nic. Crazy. Zapomniałem, że te czerwone te... Cage? Nie, to nie jest Cage. Demo. Nie, nawet. Nie, to nie pamiętam. Te czerwone, czerwone warianty tego ziomka tak robią, że mają takie y, bullet hell sprawy, takie Touhou Project like. A propos Touhou Project, ostatnio, ostatnio przypomniał mi się ten klip Tobiego Foxa, który mówił aj, który mówił perfekcyjnym japońskim, tylko po to, żeby po sekundzie y, powiedzieć właśnie Touhou Project <laughs> z amerykańskim akcentem. To jest dalej najśmieszniejsza rzecz yy, związana z Tobym Foxem, jaką oglądałem.
経験したことですから。僕の心もインディーゲームをプレイして輝いたことがあります。洞窟物語とか、夢日記とか、そしてもちろん、ズンさんの東方プロジェクトとか。
Niesamowita sprawa. Nie wiem w ogóle, czy Toby Fox ma jakieś y, inne rzeczy, y, które są uznawane przez Undertale fandom za śmieszne. Nie wiem, quarter, fajnie. Nie potrzebuję, ale ajajajajaj. Ale no, y, fakt stoi taki, że Touhou Project, y, klip Tobiego Foxa, najśmieszniejsza rzecz związana z Tobim Foxem, jaką widziałem na internecie. Ostatnio też, mówiąc o Undertale, ostatnio widziałem na y, twitter kropka com, y, że był jakiś youtuber, który postanowił, że zrobi śledztwo, czy ym, piosenka Undyne jest jakby skopiowana od kogoś i na dowód jakby miał w tle gameplay Undertale, tylko że tinted, jakby kolor był trochę zielony ekranu i jak ajajajajaj i jakby mówił, że Toby Fox ukradł od niego tą, e, o nie, speed down wziąłem, że ukradł od niego tą właśnie melodię do y, piosenki Undyne i z tego, co widziałem na Twitter, nie udało mu się zbytnio tego udowodnić e, i ludzie myśleli, że to jest satyra przez to, że dosłownie w tle leciała leciało Undertale, tylko że zielone. Ale apparently he was hundred percent serious, że po prostu mówił serio, że tam, że coś, coś się zadziało nieciekawego z e, Tobim Foxem i z robieniem tego e, właśnie tej piosenki. I w sumie muszę chyba, muszę chyba yy, samemu zrobić research, czyli po prostu <laughs> pójść na YouTube i obejrzeć filmik. Taki research właśnie kocham, żeby sprawdzić, o czym on tam pierdoli. Bo to brzmi, szczerze mówiąc, insane. Fakt jakby, że mówisz, że Toby Fox ukradł od ciebie piosenkę. Aczkolwiek może on tego chce właśnie, żeby to był, wiecie, żeby to był rozgłos i żeby ludzie oglądali jego filmiki na YouTube. Może. Ja się nie dam tak wciągnąć jednak. <laughs> Nie dam się tak wciągnąć łatwo. Przejrzałem twoje evil schemes. Przejrzałem twoje złe plany, panie zielony Undertale. Nie dam się tak łatwo. Ej Boże, i na całym The Chest otrzymałem jeden przedmiot. A! I forgot. Ej, teraz musimy znaleźć ten... Musimy znaleźć secret room, żebym no, nie zdechł. Man! Let's hope, że w sekretnym pokoiku mamy jakieś monetki. O, a czy to mnie leczy? Powinno. O, let's go! Okej, dobra, to wszystko zaplanowane jednak. Jednak wszystko, <laughs> wszystko zostało rozplanowane perfekcyjnie. Karmel, nie jedz rośliny! Dzięki! O, umrzeć możesz od jedzenia rośliny. E, no, wszystko zostało zaplanowane stuprocentowo. Nie ma skill issues. Let's pop the book. Karamba. Okej, dobra. Karamba. Okej, dobra. Boskie R N G. Kocham, kiedy to się dzieje. Dobra, mamy to. Zero, zero problemów z grą komputerową. G G!